Cześć kochani. Dzisiaj jest piękne piątkowe popołudnie. Wybrałem się na wycieczkę biegową, bo no grzech byłoby nie skorzystać z tej okazji, z takiego pięknego dnia. Dzisiaj postanowiłem pobiegać sobie w gminie Piaski. Wystartowałem, wystartowałem w koło kościoła w Piaskach, później pobiegłem przez Siedliszcze, e, Siedliszczki, przepraszam, e, Brzezice i wylądowałem tutaj w tym pięknym miejscu, w pięknie odrestaurowanych ruinach zboru kalwińskiego. To jest fajna góreczka z panoramą na Piaski. Widać tam kościół, wieżę i tu jeszcze jest boisko tutejszego klubu. Wokół tego zboru jest taki fajny mini park, tak bym to nazwał, z takimi ścieżkami. Bardzo fajne miejsce do e, spacerowania, biegania oczywiście. E, I bardzo polecam e, odwiedzić to miejsce nie tylko w dzień, ale też i e, w nocy, bo bardzo fajnie jest oświetlone. Tutaj kiedyś chaszcze były, bo pamiętam, byłem kiedyś z żoną oglądać to miejsce. No a teraz jest no, bardzo ładnie. Szczególnie właśnie ten, ta panorama Piask na wystawy. Tutaj też mamy e, poniżej e, plac zabaw, także coś i dla dzieci. Ogólnie zachęcam. Dobra. Powoli będę wracać <clears throat> do samochodu, bo jeszcze jakiś kilometr przede mną. Także trzymajcie się i zachęcam do biegania. Cześć!